Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi bardzo miło Państwa widzieć. Właśnie się przed chwilą pytałem autora, czy z daleka przyjechali goście, no więc naprawdę jestem pełen podziwu, że zechcieli Państwo ponieść taki wysiłek. No to jest, to, jakby to powiedzieć, bonus dla autora. Także dzisiaj, Szanowni Państwo, tutaj w Muzeum Ziemi Średzkiej, Dwór w Koszutach, w Górnym Salonie prezentujemy wystawę pana Krzysztofa Cepy, z którą, z którym mamy współpracę już od lat, ale zawsze wszystko się odbywało korespondencyjnie. I tym razem udało nam się jakoś tak zgrać myśli wpierw, później terminy, no i, i mamy tę wystawę. Rysunek pana Krzysztofa jest, bym powiedział, Można, można właściwie powiedzieć, no jest obiekt, czasem może fotografia i można to rysować. A to nie jest wcale takie proste. Co więcej, rysunek ma tę cechę, że zawsze jest czymś innym niż fotografia, nic nie ujmując fotografii, ale ma i taką cechę, jakby posiada w sobie pewnego typu życie, tak, bo ręka, wzrok zawsze kieruje, że tak powiem, nieco inaczej niż, niż światło i, i, i optyka w aparacie fotograficznym. No teraz już nie ma właściwie chemii, bo, bo to wszystko jest cyfrowe, ale generalnie tak to wygląda. Rysunki pana Krzysztofa Cepy są, można powiedzieć, różnego rodzaju, bo z jednej strony mamy rysunek piórkiem na, na białym lub kremowym papierze. Jest to typowy rysunek, można powiedzieć. Z drugiej strony mamy, mamy obrazy, które są rysowane, ale są barwione. Albo są monochromatyczne, albo, albo wprowadzany jest kolor, bardzo zresztą oszczędnie. Te rysunki, które są podkolorowane, one przypominają mi, kiedyś tu mieliśmy taką niesamowitą wystawę Kosaków. I jak pan, Państwo może pamiętają, malarstwo Juliusza Kosaka właściwie to jest rysunek i akwarela nie, nieprawdopodobnie precyzyjny, o ogromnym wyczuciu przestrzeni, skrótów i tak dalej, światło cienia. I troszkę właśnie te, te obrazy rysowane przez pana Krzysztofa troszkę mi się kojarzą. Właśnie tu widzę Antonin na przykład, <coughs> czy, czy Lewków. To właśnie trochę jest w tym duchu, więc mamy pewną tradycję, która, która nas jakoś prowadzi do, do twórczości pana Krzysztofa Cepy. Z drugiej strony tutaj mamy, pan Krzysztof rozłożył się z warsztatem i mamy tutaj taką, nie wiem, to jest chałupa wiejska, taka? Taka chata, tak. Taka chata, tak, z, z takim gankiem. Więc troszeczkę nam się to od razu przypomina rzeczywiście Wiktor Zin, jak tam rysował tym węglem, albo i, i kredą, także to jest też jakby jakaś i trochę inna, inna poetyka, inna energia, większa swoboda. I to też oczywiście no, zwraca naszą uwagę. Także bardzo dziękujemy, panie Krzysztofie, że zechciał pan do nas przyjechać ze swoimi obrazami. Ja dziękuję.
Zapraszam. Teraz mamy taki bardzo miły czas, dlatego że jest jeszcze wrzesień, za chwilę październik. Mamy dosyć sporo gości w muzeum, zwiedzających i myślę, że, że, że też w tym wszystkim, w tym całym kontekście, że tak powiem, pańska twórczość też będzie miała jakąś taką przyzwoitą recepcję. Także bardzo dziękuję. Jeśli by pan zechciał parę słów.
Dziękuję. Jeszcze Państwo za O, odłożę sobie na chwilę.
Dziękuję. <laughs> Tak.
Bardzo dziękuję.
Okej. Bardzo proszę.
Dziękuję. Pierwsza sprawa to ja bardzo dziękuję panie dyrektorze, panu, pani Monice, która pomogła tutaj przygotować tą wystawę. Jestem ogromnie wdzięczny. Miałem to wszystko ułożone w głowie, ale w tej chwili mętlik <laughs> pozostał. W każdym bądź razie wszystkim bardzo dziękuję za przybycie i Wrocław, Ostrów, Poznań przybył i yy, Gostyń. Także, także bardzo wszystkim dziękuję. Jeżeli chodzi o moją twórczość, właściwie pan dyrektor już prawie praktycznie wszystko powiedział. Yy, zainspirowany głównie yy, jestem programem profesora Zina. Yy, staram się jakoś odtworzyć. Rysuję od bardzo, bardzo dawna, od mniej więcej trzydziestu lat już poważniej, także um, współpracuję z Galerią trzydzieści trzy w Ostrowie. No, uczestniczę w plenerach różnych, także, także można moje prace tak ewentualnie nazywać. No i cóż, lubię się często przy takich, powiedzmy, pracach, bo co jeszcze główną moją techniką właśnie to jest rysunek w tuszu z dodatkiem węgla, kredy, czy ewentualnie troszeczkę też podkolorowuję akwarelą. W każdym bądź razie wszystkim jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, na pewno tak, tak, właśnie.
Jeszcze słowo.
I potem indywidualnie będzie zawsze lepiej rozmawiać przy konkretnych obrazach.
Chciałem zacytować słowa, które tutaj mam na plakacie, które napisała dla mnie koleżanka Teresa Tomys, notabene dzisiaj mająca wernisaż, niestety nie mogła być, bo mam we Wrocławiu. Jeszcze wczoraj martwe, dziś na nowo tętnią życiem, przywołane piórkiem, tuszem, powracają, cieszą oczy, wyobraźnię wiedzę zamieniają. Uważam, że to bardzo fajne słowa.
Super.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zapraszam do oglądania wystawy, do rozmowy z autorem i tam oczywiście skromny poczęstunek. Jeżeli ktoś po raz pierwszy w Koszutach, a widzę, że są goście z daleka, więc myślę, że tak, to też oczywiście na dole zapraszam do obejrzenia naszej stałej ekspozycji oraz tutaj tej małej ekspozycji regionalnej, także będą Państwo mieli też w swojej pamięci nasz piękny dwór. Dziękuję Państwu bardzo.
Krzysiu, przepraszam, ale drogę długą przebyły i jakoś tak dziwnie się...
Ale do wody się wstańcie.
Ale z miłością i z podziwem dla twojej pracy twórczej.
Dziękuję bardzo. To od razu sobie
Tak, można, można. Piękne te twoje prace. Ja, ja też kolor jak się...
Gratuluję, Krzyś. Bardzo się cieszę, że miałem przyjemność tu przyjechać. Po tylu latach cię zobaczyć, to po pierwsze, najważniejsze.
Dziękuję za lajki, które, które często tak no.
Drobiazg. Ja już ci napisałem. Po prostu się podoba. Jak się podoba, to lajkuję i tyle.
No dokładnie, to bardzo dużo.
No.